Czy to ćwiczenie jest Ci znajome? Robisz kolejne minuty wykonania planka, challenge, świetnie. Ale sprawdźmy wykonanie. Zobacz, co tutaj się dzieje. Fajna, łokcie do środka, rotacja zewnętrzna stawu ramiennego, łopatka schowana w dół. Zobacz, co się dzieje w tym miejscu. W tym momencie, trzymając łopatkę w dole, robimy rotację podwinięcie miednicy. Cały czas utrzymaj łopatkę w dole. Fajnie. Łokieć cały czas do środka. Ups. I tak to powinno wyglądać. Jest jeden problem, odstająca łopatka. O tym za chwilkę. Teraz, jeżeli przy wykonaniu planka lub pompek odstają Ci łopatki, zauważyłaś coś takiego? Musimy pracować nad mięśniem zębatym. Mięsień zębaty jest przyczepiony do łopatki i do żeber i ma za zadanie przyklejenie jej do Twojego ciała w ten sposób. Dzięki temu łopatka przestaje odstawać i źle wyglądać. O tym ćwiczeniu, o ćwiczeniach na mięsień zębaty w kolejnym materiale.